Gigantyczna przygoda.
W ogóle oceniasz całą atmosferę tam na planie?
Tam jest taka obsada.
Mega duży hit, mówi o nim tak naprawdę cała Polska. Wy się spodziewaliście, że to osiągnie aż taki sukces?
Chyba nie do końca byłam tego świadoma. Ja słyszałam, że będzie topienie tego statku w tej Brukseli.
Skąd to zainteresowanie aktorstwem?
To jest dobre pytanie. Później miałam takie momenty zawahania.
Gdybyś miała dać jedną radę każdemu, kto chce zacząć z aktorstwem.
Odwagi na to, żeby tą swoją wrażliwość umacniać.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Moim dzisiejszym gościem będzie studentka trzeciego roku dziennikarstwa oraz początkująca aktorka. Znana z ról w m.in. Heweliuszu oraz w serialu Szpital Świętej Anny, Ania Kurbiel. Witam Cię bardzo serdecznie.
Witam Was wszystkich, witam Ciebie. Bardzo mi jest miło tutaj gościć i bardzo się cieszę, że mam taką możliwość i że dostałam takie zaproszenie. Jestem podekscytowana, ciekawa jestem, co tutaj dla mnie przygotowaliście i co Wam będę mogła opowiedzieć, co będę mogła Tobie opowiedzieć.
Dobrze, dłużej już Cię nie będę trzymał w niepewności. Tak jak wspominałem, grałaś w Heweliuszu. Powiedz, czy Ty w ogóle widziałaś ten serial?
Tak, widziałam. I szczerze powiedziawszy, to jestem bardzo szczęśliwa, jestem bardzo dumna, że miałam możliwość wziąć udział w tak ogromnym projekcie. Nie wiem, czy Ty oglądałeś, no ale robi to ogromne wrażenie.
Oglądałem.
Też miałam taką możliwość, że będąc na premierze w Warszawie w budynku, to było w Cytadeli, pierwsze dwa odcinki oglądaliśmy na wielkim ekranie, więc to w ogóle mnie z butów wyrzuciło, bo tak, dźwięk, w ogóle no wszystko zrobiło takie wrażenie. Później jak oglądałam to już na laptopie, to no wiadomo, no nie był to ten ogromny ekran, ale projekt jest gigantyczny, serial jest, uważam, wspaniały, jest wykonany genialnie. No także oglądałam i jestem bardzo szczęśliwa, że mogłam dołożyć do tego cegiełkę, bo uważam, że no jest to świetny projekt.
Ale wiesz, sam serial to jest w ogóle mega duży hit. Mówi o nim tak naprawdę cała Polska, jakieś pierwsze miejsca na różnych listach przebojów. Powiedz mi, czy nagrywając tego Heweliusza wy się spodziewaliście, że to osiągnie aż taki sukces?
Ja chyba nie do końca byłam tego świadoma. Wiedziałam, że to jest, znając reżysera Jana Holoubka, no to wiadomo, on zazwyczaj jak podejmuje się jakichś projektów, no tak samo jak była Wielka Woda, no to też było ogromne przedsięwzięcie. Z tym Heweliuszem ja słyszałam, że na przykład będzie ogromna postprodukcja. Ja słyszałam, że będzie topienie tego statku w tej Brukseli i w ogóle, że to będzie takie duże, więc gdzieś miałam to w głowie, ale dopiero jak zobaczyłam już ten finalny efekt, to zdałam sobie sprawę, że o kurde, <laughs> wow, coś mocnego, tak.
Coś mocnego, nie?
No nie spodziewałam się. Dopiero tak właśnie później, jak już się bardziej zagłębiłam, jak wiedziałam, że ta premiera już się zbliża, No to tak zaczęłam czytać o tym wszystkim, no i to dopiero wtedy się dowiedziałam, że to jest też jedna, no największa produkcja Netflixa polskiego i też w ogóle kina polskiego chyba od lat 90., więc wtedy już tak bliżej tej premiery ja sobie zdałam z tego sprawę, że
Jak w ogóle oceniasz całą atmosferę tam na planie i kto zrobił na tobie największe wrażenie spośród obsady aktorskiej?
jeżeli chodzi o obsadę aktorską, no ja też tam, ta moja rola, no to był taki epizod tak naprawdę.
Ale było cię widać.
Oczywiście, oczywiście, jestem cegiełką. Atmosfera była bardzo fajna. Ja tak, co tak najbardziej miło wspominam, to w sumie już tak po zakończeniu zdjęć mieliśmy taką imprezę z całą obsadą, z całą produkcją. Byliśmy na barce w Warszawie, to też tak, też na stateczku, więc się śmialiśmy.
Luksusowo.
No i tam tak się te relacje gdzieś tam bardziej zazębiły ze sobą, mieliśmy więcej czasu, żeby się tak bardziej poznać. I tam właśnie tak odczułam, że kurde, jest fajnie. A jak byłam na tym planie, to było miło, było bardzo profesjonalnie, troszkę inaczej. Ja też jakby pracując na przykład w Krakowie przy Szpitalu Świętej Anny i przy tych wszystkich produkcjach, głównie TVN-owskich w Krakowie, no to ja tych ludzi już znam, no bo ja to robię od dziecka tak naprawdę, a tam miałam już styczność zupełnie z czymś innym, z zupełnie no inną ekipą, ale było fajnie, było bardzo fajnie. A kto zrobił na mnie największe wrażenie? Podczas tego, jak miałam swoje sceny, to z takich większych aktorów, no to tam była Magdalena Różczka i Tomasz Schuchardt, więc mogę powiedzieć, że oni. Ale tak, jeżeli chodzi o całokształt i cały serial, no to Konrad Eleryk, wspaniały moim zdaniem. I ostatnio właśnie dużo go jest, z czego się bardzo cieszę. Michał Żurawski, wiadomo. No w ogóle tam jest taka obsada, że tam mogłabym szczerze powiedziawszy wszystkich wymienić, ale z czego jestem bardzo, bardzo szczęśliwa, no to, że poznałam Tomka Schuchardta, bo to jest ostatnie moje jakieś takie objawienie i bardzo, bardzo się nim jaram, jeżeli można tak powiedzieć kolokwialnie. Więc powiedziałabym, że chyba on, bo tak miałam możliwość takiej styczności z nim faktycznie na żywo, gdzie mogłam z nim porozmawiać. I to jeszcze tak będąc na planie faktycznie.
A to też w ogóle musi być niesamowite, jak widzisz takie po prostu nazwiska, tak jak ty wymieniłaś i widzisz, że twoje nazwisko jest pośród tych po prostu, to musi być niezłe.
Tak, <laughs> wiem.
Ale o co chcę jeszcze zapytać, mówiłaś, że zajmujesz się aktorstwem od dziecka, tak?
Mhm.
Skąd w ogóle u ciebie ta pasja do aktorstwa? Skąd to zainteresowanie aktorstwem?
A to jest dobre pytanie. Ja też sama się nad tym zastanawiałam, tak, kurczę, o co mi chodzi? Dlaczego akurat to?
Ja byłam takim dzieckiem. Ja zawsze do jakichś teatrzyków, jak trzeba było coś wystąpić, gdzieś wystąpić, coś zrobić, jakiś wierszyk, coś zaśpiewać, to zawsze Ania, ja, ja, ja. Więc ja zawsze taka byłam. Później miałam takie momenty zawahania, że nie wiem, czy to aktorstwo to jest to i tak dalej, ale później był taki moment, że jak ja się bardziej zaczęłam przygotowywać do szkół aktorskich, jak tak bardziej się zatopiłam w tym aktorstwie i w tym całym warsztacie, to zrozumiałam, że jak ja to robię, to czuję się na miejscu, czuję się taka wolna i że mogę gdzieś tam zdjąć te wszystkie swoje kajdany jakieś nałożone przez jakiś tam świat zewnętrzny i jak robię właśnie rzeczy powiązane z aktorstwem, jak jestem na planie, jak biorę udział w jakichś warsztatach, to czuję, że żyję, czuję się najbardziej sobą. A jeżeli chodzi o to, jak byłam młodsza, to było tak, że byłam z tatą na rękawce, czyli na takim święcie Kopca Kraka, ja jestem z Krakowa. No i tam, ja nie wiem, miałam z 7 lat może, był namiot mojej agencji reklamowej, z którą współpracuję w sumie do teraz. No i ja do tego namiotu weszłam, no i tam robili zdjęcia, nagrywano wizytówki, no i tak zapisywano do tej bazy. Więc tak to się wszystko zaczęło, ja byłam wtedy już wtedy w tej agencji, no i dostałam casting do jakiegoś tam paradokumentu. No to ja wiesz, no byłam mała, więc wiadomo, że się...
To było coś po prostu.
Tak, to było gigantyczne. Ja pamiętam, zagrałam w tym szpitalu, ale się tak podjarałam tym wszystkim. No i później to już tak poszło, gdzieś tych więcej projektów się zaczęło zbierać. No a wcześniej jeszcze, zanim właśnie ta agencja, no to tam brałam udział w jakichś takich kołach teatralnych, bardziej sobie w tym działałam. No a później to tak poszło.
A byłaś w jakiejś szkole aktorskiej, czy nie?
To tak, ja w tym momencie chodzę właśnie na takie różne zajęcia, szczególnie po to, żeby się dostać do szkoły aktorskiej, no bo to jest bardzo, bardzo złożony i trudny proces, bardzo wspaniały, to jest gigantyczna przygoda.
Ale chyba dla wybranych.
Tak, ale uważam, że jestem tą osobą i że
Bardzo dobrze, ja Ci tego z całego serca życzę.
w końcu tam uda mi się trafić, więc jestem w takich szkołach właśnie, które organizują takie różne warsztaty, zajęcia indywidualne, które rozszerzają gdzieś tam to twoje czucie tak naprawdę. Więc tak, byłam w kilku takich miejscach i też tak kompleksowo sobie pracuję z takim aktorem Michałem Kościukiem z Teatru Bagatela, to on jest takim moim sensejem i on mnie tak prowadzi. No a jeżeli chodzi o te egzaminy do szkoły, no to w tym roku Byłam, no już było bardzo blisko. Ja miałam finał we Wrocławiu, trzeci etap w Warszawie i byłam na liście rezerwowej w Krakowie, więc tak naprawdę już tam byłam, więc mam nadzieję, że po prostu jeszcze muszę trochę w tym wszystkim dojrzeć, trochę się osadzić sama w sobie, skończyć sobie nasz wspaniały kierunek i później ruszyć tam.
Prawie, prawie. Mówiłaś o mentorze z teatru, czyli z teatrem też jesteś w jakiś sposób związana i w teatrze też sobie grywasz?
Nie do końca, nie do końca. Ja, jeżeli chodzi właśnie o ten teatr, no to raczej bazuję sobie na razie na tych warsztatach, na tych zajęciach grupowych, gdzie w sumie robimy sobie takie mini spektakle, ale to nie jest tak, że jestem częścią jakiegoś kółka teatralnego i żebym faktycznie brała udział w jakichś spektaklach, żebyśmy coś wystawiali. Niestety, bo brakuje mi czegoś takiego i bardzo, bardzo chciałabym być częścią, więc mam nadzieję, że to już w szkole sobie to przeżyję. No i tak, brakuje mi troszkę tego.
Myślisz, że szkoła jest w ogóle potrzebna, żeby zostać aktorem takim profesjonalnym?
Uważam, że tak. Uważam, że tak. Ja mam w sobie takie poczucie, że nawet będąc na planie, w tym szpitalu Świętej Anny, no to ja gram w sumie... Są jeszcze, jakby mam tam rodzeństwo, które ma, nie wiem, po 7 lat, no to wiadomo, oni tej szkoły nie mają, ale z takich młodszych osób, no to ja w sumie jestem tak naprawdę, są dwie takie osoby, ja i taki jeszcze drugi chłopak. No i ja mam takie wrażenie, że no właśnie są ci aktorzy, ja i też jakby jestem z nimi, gram, ale czuję, że jestem trochę niżej właśnie przez to, że ja tej szkoły nie mam. No i uważam, że jednak ta szkoła to, pomijając już umiejętności, pomijając jakiś talent, no to jest taki, tam przeżywasz ogromny proces. Poznajesz ludzi, poznajesz siebie tak naprawdę i zanurzasz się w tym aktorstwie tak na 100%. I okej, ktoś może mieć wrażliwość, ktoś może mieć ten przepływ, ale ta szkoła uważam, że no jest potrzebna, jest potrzebna. Nawet biorąc pod uwagę, nie wiem, Maciej Musiał. On też zaczął sobie w tej rodzince.pl, już miał ogromne nazwisko, już grał sobie w tych rzeczach i to tak te projekty dostawał, dostawał, a on i tak do tej szkoły poszedł. I ja uważam, że jednak wykształcenie jest ważne. Można się niektórych swoich naturalnych tam rzeczy jakoś wyzbyć, ale to ile z tego można dostać z tej szkoły, wynieść, no to ja uważam, że to jest gdzieś tam kluczowe.
Wynieść po prostu.
Nie? Też właśnie w takim poczuciu samego siebie, że byłeś tam, zrobiłeś, masz tą szkołę, masz ten tytuł, masz ten zawód. To chyba samemu dla siebie.
Mhm.
Ja czuję, że ja tego potrzebuję i chciałabym to po prostu przeżyć.
I na koniec, gdybyś miała dać jedną radę każdemu, kto chce zacząć z aktorstwem, po prostu tak teraz stwierdził, że to jest coś, co on po prostu czuje i chce z tym zacząć, to jaka by to była ta rada?
Powiedziałabym, że fajnie, przede wszystkim, że to wspaniałe, że ktoś to w sobie czuje i że chce tego spróbować, bo wiem, że to jest... No to trzeba mieć dużą odwagę, żeby sobie w tym działać. Ja bym powiedziała, że jeżeli ktoś na przykład właśnie chce w telewizji jakoś występować w jakichś serialach, to zapisać się do agencji. Jeżeli chodzi o Kraków, to poleciłabym agencję Outside i żeby tam się zapisać do bazy, bo to daje od razu możliwość po prostu takiego faktycznej możliwości zagrania w czymś. A tak to radziłabym chodzić dużo do teatru, czerpać jak najwięcej wiedzy i poszukać sobie jakiejś, no bo tak, zgaduję, jeżeli ktoś chce zacząć w tym aktorstwie, no to też gdzieś tam docelowo później myśli o tym, żeby pójść do szkoły, no bo szkoła daje ci później możliwość, że poznajesz ludzi i możesz pracować już w tym zawodzie. Więc poszukałabym sobie właśnie jakichś takich szkółek, warsztatów aktorskich, które gdzieś tam prowadzą do tego, żeby dostać się do szkoły teatralnej. I życzyłabym powodzenia i jak najwięcej siły, odwagi na to, żeby tą swoją wrażliwość umacniać, rozszerzać i jak najbardziej wchodzić w samego siebie i rozwijać te swoje emocje no i tą wrażliwość, bo to o to w tym wszystkim chodzi.
Z nami była Ania Kurbiel. Aniu, dziękuję Ci bardzo i z całego serca życzę Ci jeszcze więcej takich projektów jak Heweliusz i sukcesów w aktorstwie.
Bardzo Ci dziękuję, bardzo dziękuję.